Film Władcy Much, Ćmoki, Czopki i Mądzioły to pełnometrażowa wersja jednego z najbardziej kontrowersyjnych polskich seriali animowanych lat 2000. Produkcja przenosi widza do świata dobrze znanych szkolnych bohaterów, w którym absurd, wulgarność i celowa głupota stanowią fundament całego humoru. Już sam tytuł jasno zapowiada, że nie będzie tu miejsca na subtelność ani klasyczne podejście do narracji. Fabuła filmu jest luźna i epizodyczna. Zamiast spójnej historii otrzymujemy serię gagów, scen i dialogów, które często nie prowadzą do żadnego konkretnego celu poza wywołaniem reakcji widza. Humor opiera się głównie na grotesce, przerysowanych zachowaniach postaci oraz żartach balansujących na granicy dobrego smaku. To świadomy zabieg twórców, którzy od początku stawiali na prowokację i łamanie konwencji. Ćmoki, Czopki i Mądzioły wyraźnie czerpią inspiracje z zachodnich animacji dla dorosłych, zwłaszcza South Parku, jednak zostały osadzone w realiach polskiej szkoły i podwórkowej kultury. Dzięki temu film zyskał lokalny charakter i specyficzny język, który dla jednych był zabawny i swój, a dla innych całkowicie odrzucający. Produkcja nie próbuje być ambitnym kinem animowanym ani satyrą o głębszym przekazie. Jest raczej eskalacją stylu znanego z serialu, głośniejszą, bardziej chaotyczną i bardziej dosadną. Film pełni dziś rolę swoistej kapsuły czasu, przypominającej okres, w którym kontrowersja i szok były jednym z głównych sposobów przyciągania widzów. W efekcie Władcy Much, Ćmoki, Czopki i Mądzioły to produkcja, którą ogląda się nie tyle dla fabuły, co dla samego zjawiska kulturowego, jakie reprezentuje. Jedno z oficjalnych wydań DVD Władców Much, dziś raczej zapomniane, było dostępne w ograniczonej dystrybucji i zawierało wybrane odcinki oraz materiały dodatkowe. Dla fanów to ciekawostka kolekcjonerska, bo pokazuje okres, gdy serial był intensywnie promowany i traktowany jak potencjalny hit popkultury. Obecnie to raczej relikt czasów, gdy telewizja próbowała monetyzować kontrowersyjne animacje. Behawior. Behawior, zespół muzyczny, założony w 1999 roku, którego muzyka została wykorzystana w serialach Władcy Much i Władcy Much, One oraz w filmie Ćmoki, Czopki i Mądzioły. Jego utwory to Władcy Much oraz Ćmoki, Czopki i Mądzioły, Guantanamo, Czołówka, Adrenalina, Babilon, 1500, Morały, Ballada, Bounce, Wielki Brat, Prąd, Stereopaprochy, Behawior Heute, Lenie, Kolory, Tik-Tak, Granitur, Demon.
Kastracja. Higieniczne bluesy. Reklama. Włatcy Móch, one. Utwory wykorzystane w poprzednim serialu. 3, 2, 1. Mama mi mówiła. Po co mi to? Jest dobrze. TVBHV. Hola hola. Zielona Wyspa. Numer kontaktowy. Ludzie, luziki. Od zera. Czekam. Tyci. Hasło. Utwór nie znajduje się na żadnej z płyt zespołu. To nieważne, utwór nie znajduje się na żadnej z płyt zespołu. Niecula Orange lub Niecula, napój pomarańczowy promujący serial Włatcy Móch. Producentem napoju była firma Maspex Wadowice, tak jak w przypadku coli Cula Original, pod etykietą znajdowały się naklejki z bohaterami serialu. Cena napoju wynosiła 1,99 za 0,5 L. Niecula była również sprzedawana w 12 pakach. Cula Original lub Cula Cola będąca materiałem promocyjnym do serialu Włatcy Móch, której producentem był Maspex Wadowice, pod etykietą znajdowały się naklejki z postaciami z serialu. Cena coli wynosiła 1,99 zł za 0,5 L. Cula była również sprzedawana w 12 pakach. Innym napojem promującym serial była Niecula Orange.